Dzięki za oglądanie naszego ostatniego filmu o grawerce. Cały czas się tego sprzętu uczymy i możemy się jakimiś efektami już pochwalić tutaj na stole, możecie sobie zobaczyć, bo my docelowo kupiliśmy ten sprzęt nie po to, żeby się bawić, ale żeby produkować rzeczy, które nam się przydadzą w firmie. No takie rzeczy jak tutaj widzicie, to większość ludzi produkuje, no oczywiście my jako testy też, jakieś takie loga firmowe czy coś takiego, ale docelowo chcemy produkować deski surfingowe i wisiorki drewniane. Tutaj już zrobiliśmy lekkie testy, także wiemy, że już ten nasz pomysł się sprawdzi, trzeba tylko to tu, tutaj dopracować, musimy tylko kupić e, drewno fajniejsze, bo sklejka jest taka tania <laughs> i wygląda też tanio, więc jak macie e, na przykład doświadczenie w drewnie, to e, chciałabym wiedzieć, czy można kupić deski na przykład grubości osiem milimetrów e, z jakiegoś fajnego drewna. Jeśli tak, to z jakiego? Ale kupiłam sobie jeszcze coś, pokażę Wam. Wiecie co, e, ja bardzo dużo oglądam filmików w internecie, e, jak się coś robi, bo ja też nagrywam takie filmiki, jak się coś robi. I widziałam takiego Indyjczyka, który siedział na podłodze jak ja <laughs> i robił i kręcił sobie druciki na takiej wiertarce i dlatego kupiłam, zamiast sprawdzić od razu, czy mogę to robić na wkrętarce normalnej, która ma Marek, ale założyłam, że nie. No i kupiłam takie coś i oczywiście się nie sprawdziło, ale do czegoś się może przyda. Może wy macie jakiś pomysł, do czego mogę to używać. Na razie wiem, że się nie, nie przyda, ale nie to chciałam Wam dzisiaj pokazać, <laughs> bo kupiłam sobie taką rzecz. Jak ktoś ogląda w internecie rolki na Instagramie Madzia Boho, to już słyszał, że mam w planie kupić taką jedną rzecz, którą pokazał mi tata. Bo kilka lat temu Marek się mnie zapytał, czy jest coś, co ja bym chciała mieć, a nie mam. I mu powiedziałam, że chciałabym mieć tokarkę. No więc na początku się zaskoczył, a potem stwierdził, że w sumie spawarkę sobie kupiłam, więc tokarka też by była w moim stylu, ale tak naprawdę nie byłoby jej gdzie postawić i do czego używać. Ale jak tata mi pokazał swoją mini tokarkę, to musiałam sobie kupić i będę testować, czy mogę z niej zrobić coś, co mi chodzi po głowie. No to teraz szybki unboxing, bo przyszła tydzień temu, a ja jeszcze nie rozpakowałam, więc rozpakuję razem z wami. Koniec, nic więcej nie ma. Wygląda ona tak. I teraz tak, ja jak powiedziałam Markowi o tokarce, to on mi powiedział, że są mini tokarki na Allegro, ale ja nie wierzyłam, że ona może pociągnąć. Natomiast jak mi mój tata pokazywał, że używa i używa już ją jakiś czas, to stwierdziłam, że spróbuję, bo fakt, on używa tego do e, drewna, a ja wszystko co do drewna używam też do metalu, więc po prostu będę jej używać tak w miarę rozsądku. Już się teraz nauczyłam po zepsuciu Markowi kilku sprzętów, że trzeba tak z głową, delikatnie, więc tak spróbuję. Jak zajadę, to trudno, kosztowała sto pięćdziesiąt złotych chyba, tak? sto pięćdziesiąt? No, więc nie majątek. Zwróci się po dwóch bransoletkach.
No tokarka wygląda jak prawie że tokarka prawdziwa. Co prawda zamiast uchwytu tokarskiego jest ten uchwyt wiertarski, wiertarski.
Tak? A ja powinien być inny?
Nie no, w tokarce normalnej masz tutaj uchwyt tokarski. Ja na tokarkach pracowałem trzy lata, więc trochę się na tej znam. Na szlifierkach, na, na tokarkach. Tu, tu jest, tu jest chyba frez taki założony, chociaż nie, to jest, bo formalnie tutaj w tokarce jest konik.
No właśnie, jak to się mocuje?
Konik jest przesuwny. On jest, widzę, tu na imbusach, a normalnie masz troszeczkę inaczej. Tutaj masz też taki zrobiony niby uchwyt tokarski, czyli też taki ala konik, bo wkładasz wtedy dwa materiały tu i zaciskasz.
No. No, no, no.
No i wtedy to się obraca, nie?
A takie, ja myślałam, że to będzie taki ten, jak w, krę-, w, w krętarce jest taki, taka dziura, nie?
Co? No to jest, to możesz to wykręcić, nie? Bo to jest uchwyt wiertarski, nie?
No właśnie muszę sprawdzić to, bo... Czekaj, to tym się kręci, czy to tym?
Takie maleństwo jest, co? Nie, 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 to jest imbus do odsuwania konika. Eee, a tutaj masz uchwyt, znaczy kluczyk normalny jak do wiertarki, wiartarki. Poprawcie jak coś, wiertarka, tak? <laughs>
Wiertarka, no.
Jak szlauch, szlauf, karnister i kanister.
A no, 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 faktycznie, czekaj. Tylko tu cofnąć, jak to się cofa?
To się odkręca wtedy. Odkręcasz imbusy sobie i przesuwasz. Eee, ona ma co? Zasilacz, tak? I ważna rzecz, nigdy nie zostawia się klucza ani w wiertarce, <laughs> ani w tokarce. W tokarce nieraz mieliśmy na warsztatach tak, że zapomniało się. To taki klucz potrafił, no.
Ja w wiertarce bardzo często właśnie zapominam i nieraz mi wystrzeliło tyle, że w wiertarce wystrzela na takiej wysokości i w takim, y, taką stronę, że nigdy mi nie zrobiło krzywdy, a to <laughs> już by było, to już by był problem.
Mhm. Mhm. Ale to jest wszystko do czasu. Taki klucz potrafi wybić oko i w ogóle to są przepisy B H P.
Zęby, zęby.
Jakby co. No i tak, dokładnie.
Bezpieczeństwo hamuje pracę.
No i co, gdzie się podpina ten e, zasilacz? A, tutaj. Tu podpinamy zasilaczyk. Ile on ma ten zasilaczyk?
Zaraz ci powiem.
No.
Zasilacz ma dwadzieścia...
Ale to jest sprytne. Poczekaj chwilę.
Czekaj.
No.
A ja wiem, dwadzieścia dwadzieścia cztery wolty może być tak łamane?
No. Może, może.
A nie jednakowe? pięć amperów.
pięć amperów, dwadzieścia cztery wolty. No, no dobra, tylko on sobie dobiera pewnie moc jakoś tam, nie? Kabel normalny, taki komputerowy.
Także to, skomplikowane to nie jest do złożenia, bo
A tam jest osłona. Pokaż mi tą osłonę jeszcze. Tą osłonę gdzie dajemy wtedy?
tutaj chyba nie?
Na uchwyt? Myślisz, że na uchwyt? Trzeba instrukcję. Nie ma instrukcji do tego żadnej?
Yes, of course.
No, bo zawsze to tak Polak potrafi, nie?
A nie, tutaj. Widzisz, wystarczy popatrzeć na obrazek, no.
Aha. Fajna zabawka.
Tylko że to jest do drewna.
Dasz się czasami pobawić? Ja wiem, że to jest do drewna.
No nie wiem, no. No nie wiem, no, no, no.
No to wszystko ja sobie, to wszystko ja się bawię i sobie tak ten tutaj wycinam, wypalam.
A ty się dzielisz?
A Madzia tam ma swoją robotę.
A ja robię projekty.
No ja wiem, ty robisz projekty, żeby nie było.
No, bo ja wymyślam coś, a on później mi to robi.
No.
Yy, kupiłam do drewna.
Pokaż.
Boże, do metalu. Yy, takie.
To są do metalu?
Tak było napisane na aukcji, do metalu.
No co ty gadasz? Jak mogą być do metalu? Przecież czymś takim w metalu jak ciara, dziachać, ciarać.
Pisali, że do metalu.
Mi bardzo się podoba ta wiertarka, wiertarka. Bo to jest taka jak były klasyczne kiedyś, jak dziadkowie mieli w garażach, taka ręczna. No mega. Gdzie ją kupiłaś?
Na Allegro?
Na Allegro? Fajne. No jak tego to...
Nie wiem, tania bardzo była.
Ile kosztowała mniej więcej?
Jezu, nie wiem, trzydzieści złotych czy czterdzieści niecałe?
Orientacyjnie, no. No co ty gadasz?
Znaczy są i droższe, nie?
To prawie...
Ale takie same, tylko droższe.
Ty, a i to jest rozkręcane?
To jest rozkręcone.
Nie, no fajna jest, bardzo fajna. Ja się zawsze jarałem takimi, bo mówię, kiedyś u babci w szopie była taka, no wisiała taka, no i mi się to tak podobało, że to jest taka ręczna wiertarka.
To się jeszcze przyda, więc no.
No na pewno się przyda. No dobra, bierzemy się za robotę, tylko dobrze go dokręć, żeby nam się nie luzował.
Jesteś w stanie mi w tej kwestii zaufać?
Ja tobie? Hm.
No powinieneś.
Wzięliśmy na razie ołówki. Po, po, poobcinaliśmy na szybko.
No bo nie mamy nic.
Magda.
No chciałeś mocno, to było mocno.
No ale to nie było mocno.
To było mocno, widzisz.
No dobra, niech ci będzie. No i teraz co? Zamocujemy taki ołówek i spróbujesz sobie potoczyć, nie?
Ty potoczyć, bo ty, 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 ty jest tokarz, więc mi pokaż.
Aha, to ja będę toczyć. <laughs>
<laughs> Jak to się robi?
Dobra. Jeszcze sprawdzę, czy dobrze dokręciłaś, bo kobiecie...
Ty, nie ufaj nigdy kobiecie.
No dokładnie. Pyk. O, jeszcze temat bransoletek. Magda sprzedaje te bransoletki na sklepie i niektórzy piszą, że przecież to czarnieje, przecież to śniedzieje, zielenieje. Ja noszę dwa miesiące, nie ściągam w ogóle z rąk. W ogóle. Myję się.
Skóra może, tak. Skóra w zależności, no.
Tak, skóra może przyciemnieć, no ale jak ktoś się myje, no to rano jak umyję rękę, to nie ma nic, nie? Ale jak one wyglądają? Jak nowe. Ja potem przecieram ręcznikiem, co nie, jak się umyję. No ale to tak, dobra, to taki spoiler, nie?
Otóż,
<laughs>
no, otóż mieć, e, nie, na rękach nie zachowuje się jak na dachach.
Mhm.
Dobra, toczymy.
No nie, to nie. Dobra, poczekaj.
Marek to robi dlatego, że on ma wprawę, w końcu tak.
No nie w takiej, ja miałem w tokarki wielkie, takie, takie do toczenia luf do czołgów i w ogóle, no przeróżne.
No ale ja nigdy nie robiłam nic takiego.
Dobra. No i przykładowo bierzesz sobie materiał, tylko nie chyba tym. Hmm, za słabo jest przykręcony, materiał się zatrzymuje, mówiłem.
Ale co jest za słabo przykręcone?
Za słabo, zatrzymuje się. I co będziesz na tym toczyć?
No elementy do bransoletek i wisiorki i...
Ty, a te mieliśmy takie z kości.
No.
Można też fajnie toczyć później.
Dawniej robili e, coś takiego jak koraliki z kości słoniowej, teraz już nie wolno tego robić, ani sprzedawać, ani sprowadzać, bo to jest nielegalne, ale można pomyśleć właśnie o czymś takim.
No. Czekaj.
Tylko <laughs> nie z kości słoniowej.
Ten, ten kluczyk jest Słaby, on przeskakuje. Mam na dole trzy nowe kluczyki, trzeba będzie przynieść inne, bo to jest...
On jest w ogóle taki malutki strasznie, nie?
No bo on nie pasuje jakby, jest trochę jakby za mały. No patrz, przeskakuje.
No. Także jakieś minusy to to ma, poza tym, że jest malutkie.
No.
Znaczy to, że jest malutkie, to dla jednych może być minus, dla drugich plus, bo to taka zabaweczka, ale ja mówię, potrzebuję to używać do biżuterii, więc w zasadzie to jest mi na rękę, że to jest malutkie.
Poczekaj. Przeskakuje ten klucz. No. To nawet ze sobą możesz wziąć, nie? Jakby coś trzeba było...
No. Więc tutaj akurat dla mnie plus, ale normalnie no to mało kto chyba by y, znalazł zastosowanie. No mój tata używa do modelarstwa, bo robi takie maleńkie rzeczy.
A co on właśnie toczy na tym?
Takie beczułki, armatki do statków, no.
A bo on robi te statki. Ha! Najpierw spróbujemy. Tylko chyba nie tym jednak.
No to tam masz więcej, nie?
O! To ona musi być chyba przymocowana.
Ja ci podtrzymam.
Nie, ja nie umiem tego robić. Ten nożyk jest słaby. Czekaj, jakiś inny. Wyłącz ją na razie. Próbujmy. Trzymasz?
Mhm. Trzeba się zaprzeć.
Jak twój tata to robił?
No właśnie, trzeba zaprzeć ręce chyba.
Aha. Ale to nie wychodzi tak jak na tokarkach, bo tam masz uchwyt tutaj wtedy tokarski, nóż i to wtedy ci jedzie, wiesz. No dobra, Madziu niech próbuje, ja będę trzymać. Ale najpierw włączamy.
Mhm.
No to trzeba się nauczyć tego. To nie jest takie...
Znaczy trzeba w ogóle się nauczyć, który, która końcówka do, do czego służy, nie?
No.
Bo tak to zrobić to se można, nie? Naciąć se i trzeba palcem, nie? Tym sobie pomagać. Ale którym tym się robi, żeby zrobić jakby to? Nie?
A tato ci pokazywał przecież, jak to robić.
No ale jemu to tak poszło. Może mamy złego patyczka.
No spróbuj tym oryginalnym, co tutaj jest. Może on jednak jest ok. Hm. O, tylko uważaj, żeby ci nie wyrwało. Lepiej okulary jeszcze mieć przy tym.
Tym można głaskać, widzisz? Tak.
Jak?
Że będzie taki...
Aha. Coś tam, coś tam powoli będziesz robiła te, jak to się mówi, do tarasów, do barierek.
No.
Albo nogi do stołów, do krzeseł. Dobrze ci to idzie, powiem ci. Tokarzem raczej byś została. <laughs> Nie żartuję.
Nie no, fajnie się to robi.
Tam przy tokarstwie to trzeba znać się na geometrii noży, metalach, na wszystkim. A najgorsze zawsze były te wióry, które leciały w oczy, a człowiek zapominał ubierać okulary.
Te wióry przy, od tokarki to mi się zawsze podobały i ja zawsze myślałam, do czego je użyć, nie?
One są kolorowe, takie tęczowe. No.
Myśmy mieli całe takie wielkie kontenery z tyłu za, za warsztatami. No trochę to tak wyszło nie bardzo, a to wina materiału, bo jest miękki ołówek i on się kruszy sam z siebie, więc spróbujemy na metalu, nie?
No.
No dobra.
Już niosę.
<gasps>
Ostatnio ktoś mi przysłał z Facebooka ten, rurkę miedzianą, bo akurat wymiankę zrobiliśmy, ja mu zrobiłam biżutki.
No jeden z, jeden z widzów, który oglądacie. A zrobiłaś mu już?
Tak, już dostał, już pisał, że żona zadowolona.
Aha. Tak? Czyli to jest rurka miedziana, to to jest taka rurka, nie, do gazu ona jest za mała, za mały przekrój, ale do lodówek, do lodówek ona jest spoko.
Wartości. O, jaka mięciutko. I ja właśnie myślałam o tym, żeby z takiego czegoś y, toczyć na tym.
Na czym?
No na tym. <laughs>
Aha, na tym, na tym, no bo tak mówisz, na tokarce, no.
Na, na, na tej tokarce, no.
I ja kupiłem, ostatnio jak żeśmy byli w Brico, mają teraz takie promocyjne kosze, gdzie są rzeczy po pięć sześć złotych. No i zestaw kluczy pięć dziewięćdziesiąt chyba, nie?
Nie wiem, czy ci nie szurałam.
No nieważne, no ale jakoś tak. No więc zaraz sprawdzimy, bo ten to jest niby taki jak ten, ale on jest słaby, on jest miętki. Dobra, tym nowym kluczykiem też jest taki se. Czyli to jest jeden. Patrz, jakie to jest badziewe.
<laughs> Takie teraz wszystko produkują.
No bo taki metal, no to nie jest metal. To jest...
To jest imitacja.
Ja na to mówię gównolit.
Yy, z tego co ja wiem, no na przykład sztuczną biżuterię już, bo dawniej się produkowało z miedzi, ale miedź się zrobiła za droga na sztuczną biżuterię, więc produkowuje się ją z metalu, który się nazywa znal.
No.
To jest coś w rodzaju aluminium i to się później na przykład posrebrza i tak dalej.
No. Krzywe.
I to jest strasznie kiepski materiał, dlatego wszystko się teraz tak łatwo łamie.
Czekaj, to jest bardzo krzywe. A tu mamy prawdziwą miedź.
No.
Czystą, zdrową i zdrowotną.
Miedź, miedź.
Niektórzy mówią, że to, jak to pisali? To truje.
Metal ciężki, no.
Nie? Że, że miedź truje.
Warto sobie poczytać o, o aleś powyginał tą rurkę.
Nie no, prostuje przecież.
To tak żeś po prostu prostował, że powyginał.
No tak, tak myślałem, że one nie są do metalu. Dla mnie to wszystko widać, że to jest do drewna. Te takie...
Coś tam nacina, ale to nie tak, ale ta se radzi, nie zatrzymuje się.
No i teraz wpadliśmy na pomysł, żeby wziąć pilniki i pilnikami spróbować coś rzeźbić. Bo pilnik jednak ma swoją tam już taką tą tarkę, gradację.
No, zobaczymy.
I co?
No niby lepiej, ale, ale w dalszym ciągu widzisz tak.
Coś ci tam wychodzi? No to jest miedź, to jest miękki metal, nie? Jakbyś miała robić coś w stali, to już w ogóle nie, to musisz mieć wtedy to inna bajka, nie? Dlatego to jest do drewna moim zdaniem, tylko i wyłącznie. I jak?
Tokarz frezer ze mnie nie będzie.
Co, niezadowolona?
Czemu?
Nie wiem właśnie, jakbym miała te takie do metalu, bo nie... Skąd mogłam wiedzieć, że to nie są?
Ale do metalu to jest inna bajka, mówię ci, to się inaczej robi, to wtedy uchwyt musi być na noże, to w ręce to se można, metalu nie. Mieć jeszcze spoko, no. Można by było coś tam rzeźbić i jakieś takie metale, aluminium, ale nie w metalach takich twardych, nie. Mówię, te noże się nie dają, to są noże do drewna.
A pisało, że do metalu.
Pilniki, no dobra, no mogą być, no ale...
Ale też tak sobie.
Co, drewno? Bo to drewno jest ciulowe.
No a...
Bo to drewno to, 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 to wiesz, ołówki robią z takiego miękkiego, jeszcze można kupić twarde ołówki, a to był taki pewnie najzwyklejszy, taki tandetny, nie?
No nic, będę testować.
I dopiero teraz zauważyłem, że ten zasilacz jest uniwersalny. On ma dwanaście do dwudziestu czterech woltów. Teraz jest ustawiony, dobrze, żeśmy mieli na dwanaście ustawione, bo nie wiadomo, na ile ta tokarka chodzi, tu jest przełącznik. Widzisz, jaki patent?
Nie zatrzymuję się, nawet jak czuję opór, więc chyba, chyba jest spoko pod tym względem.
No mnie zastanawia ten zasilacz. Jeżeli bym dał na dwadzieścia cztery wolty i skoro ona pracuje na dwanaście i dwadzieścia cztery wolty, to wtedy myślę, że powinno być jeszcze mocniejsze, no ale ona się nie zatrzymuje.
Wszystkie y, rady mile mi widziane, nawet krytyczne, bo może akurat się coś nauczę. Y, są ludzie, którzy na przykład mają dłuższe, większe doświadczenie i wiedzą na przykład, jak znaleźć te, te, to, to coś, jak to się w ogóle nazywa, żeby było do metalu. Bo skoro ja czytam, że jest do metalu, a okazuje się, że jest do drewna, to jak mam szukać, żebym wiedzieć, że, że jest do metalu, skoro sprzedawcy oszukują. Nie mogę powiedzieć, że jestem zadowolona, ale fakt faktem, że to jest sprzęt do drewna, a ja chciałam do metalu, ale jeszcze się nie będę poddawać, bo zawsze można spróbować na właśnie na innych jakichś tych, tych patyczkach, <laughs> żeby to robić. Natomiast tak jak napisałam, powiedziałam, możecie zostawić komentarz i jakieś rady dotyczące, jak to zrobić, żeby na przykład lepiej to wycentrować, żeby mi się szybko usprawniła praca. A jak Wam się film podoba, to zapraszamy na kolejne. Nie zawsze pokazujemy coś w dwójkę. Możecie ocenić, czy wolicie w dwójkę, czy w pojedynkę. A ja wracam do pracy. I jakby co, na kanale TikTok Madzia Boho będziecie mogli zobaczyć efekty, bo tam publikujemy mini vlogi z pracy, to, co powstaje u nas w pracy, także wszystko, co będzie robione grawerką, tym i wszystkie inne sposoby publikuję na TikToku Madzia Boho.